Warto korzystać z narzędzi monitorujących opinie pracowników, czy to są ankiety, czy to są zwykłe wywiady, spotkania, rozmowy, ale to wsłuchiwanie się w głos pracowników jest naprawdę ważne. I pamiętajmy, że wsłuchiwanie to nie wszystko, potem trzeba jeszcze te sugestie pracowników starać się wprowadzać w życie. Po drugie, bądź uważny na potrzeby swoich odbiorców, bądź uważny na potrzeby swoich kandydatów, a po trzecie, monitoruj efekty. Bardzo często spotykam się z taką postawą, kiedy organizacje robią EB, żeby było fajnie, robią EB, żeby budować wizerunek, ale w żaden sposób nie mierzą tych działań. I w takiej sytuacji bardzo trudno jest realnie oceniać, co w działaniach idzie dobrze, a co w działaniach po prostu się nie sprawdza i trzeba z takich aktywności zrezygnować. Także monitoring, słuchanie i słuchanie otoczenia i rozmowy z pracownikami.